Cześć, witam Was ponownie ze szlaku w szkockich górach. Dzisiaj wypad rodzinny, dlatego wybraliśmy taką łatwą górkę. Wchodzimy o tam, na Stob Dubh. Jest to jedna z gór tak zwanego Buachaille Etive Beag. Tam jest drugi, drugi szczyt, Stob Coire Ranoch, czy jakoś tak. Możecie mnie łapać za słówka, jeśli chodzi o nazwy szkockich gór, bo no tak naprawdę jest wiele wersji. Spotkałem się z tym, że kilku Szkotów wymawia nazwy gór w inny sposób, a na aplikacji, która mówi nam nazwy gór, ta nazwa brzmi zupełnie inaczej. Także ciężko tak naprawdę dojść do tego, która nazwa jest poprawna. Tutaj mała, moja mała górołaska i duża górołaska, a tam z tyłu jest Aonach Eagah, jedna z trudniejszych grani w Szkocji. A dlaczego wybraliśmy tą górkę? Z tego względu, że jest bardzo łatwa. Cała trasa, będziemy tylko wchodzić na Stob Dubh dzisiaj i cała trasa liczy sobie zaledwie około, no niecałe sześć kilometrów myślę. Dlatego dobry start, dobry start yy, odhaczania munrosów dla tego mojego szkraba tutaj. No oprócz tego, że krótka trasa, no to piękne widoki, które zobaczycie zaraz. Widzimy się za chwilę. No i jesteśmy już na grani. Tutaj na górze. Tam idziemy do szczytu. No i tam jeszcze później kawałek za szczyt będziemy szli. Tam jest yy, piękny widok na całą dolinę Etive, na jezioro Loch Etive. Tam w oddali widać Ben Starav. Tutaj grań Etive Mor. Po prostu pięknie. No i oczywiście nie można pominąć Ben Nevis. Też pięknie dzisiaj odsłonięty. Na pewno ładniej słonecznie. Chociaż pogodę sprawdzałem i wiem, że na górze bardzo wieje. Tutaj jest tylko taka lekka bryza, ale momentami też zawiewa i obawiam się, że tam na górze będzie bardzo wiało.
Muszę powiedzieć, że jestem dumny z Julii. Daje radę bez problemu.
Mam ćmę.
Masz ćmę? Pokaż co.
Nie, mam ćmę.
Tak jest, Julia. I tak, byliśmy na górze. Już powoli zaczynamy schodzić. Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle, bo strasznie się, strasznie się rozhulał wiatr. Bardzo wieje. Słyszycie, jak dmucha. Oprócz tego miało być, szczególnie po południu, dlatego wybraliśmy też późniejszą porę, miało być bardzo słonecznie, praktycznie bezchmurnie. A tu zaczynają się jakieś takie ciężkie, czarne chmury nachodzić. Dlatego musimy przyspieszyć i obniżamy wysokość.
No i już powoli kończymy, już dochodzimy na dół. Tam jak widać ścieżka już prowadzi do parkingu. Zostało nam całkiem niedaleko. Jestem bardzo dumny z Julii, dała radę bez problemu. Teraz prowadzi, trzyma tempo całkiem nieźle. Tak jak mówiłem wcześniej, zrobiliśmy tylko jedną górkę, zrobiliśmy tylko stop dób. Nie wiem, czy wspominałem, czy nie. Ja już te dwie górki wcześniej zrobiłem sam zimą. Załapałem się wtedy na piękny wschód słońca. Dlatego nie miałem ciśnienia, żeby od-, odhaczać oba szczyty. No jak można się domyślić, z małym szkrabem trochę tempo było dzisiaj wolniejsze. Wchodzenia. Tempo schodzenia jest całkiem żwawe, jak widać, ale przy wchodzeniu było nieco wolniej. No i Julia zrobiła swojego pierwszego Munrosa w życiu i bardzo polecam tą trasę wszystkim, którzy chcą zabrać dzieci w góry w Szkocji i wszystkim, którzy ogólnie chcą zacząć swoją przygodę z, ze szkockimi górami, z tego względu, że oprócz tego, że jest bardzo krótki dystans, wejście jest niewymagające, można zaliczyć w bardzo szybkim tempie dwa munrosy, jeśli komuś o to chodzi. No a widoki są po prostu niesamowite, jak sami widzieliście zresztą. Tak więc bardzo, bardzo polecam.
No i ode mnie na dzisiaj to już tyle. Tak jak wcześniej wspomniałem, niestety dronem dzisiaj nie udało się polatać, jak zresztą pewnie zauważyliście. Nie było żadnych fajnych ujęć. Bardzo wiało na górze i nie chciałem ryzykować i, i odpalać sprzętu, żeby go przypadkiem nie stracić. I cóż, piękne widoki czekają u progu. Także zabierajcie się, jedźcie gdzieś, bądźcie aktywni i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, siema.